Słowa Pana Jezusa. Zdając mi sprawę wieczorem z dnia, który minął, zrób krótki, rzeczowy rachunek sumienia z tego, co uczyniłaś w sercu i na zewnątrz, złego i dobrego. Przeproś, podziękuj i złóż u moich stóp, a ja według miłości mojej wszystko to zamienię w dobro. I ponownie oddaj mi siebie, radując się, że jesteś moja w mych ramionach i w mym sercu. Ufaj i trwaj w pokoju. Nie są najważniejsze Twoje czyny zewnętrzne, ale Twoje nastawienie wewnętrzne, dzieła, jakie tworzysz w duszy swojej, bo one właśnie rodzą czyny. Twoje myśli o sobie, o innych, o mnie, Twoje intencje i duchowe postawy to rzeczywiste dzieła bardziej realne niż te widoczne w świecie zewnętrznym, które powinny być tylko odbiciem tego, co jest w Twej duszy i sercu. Prawdziwe dzieła, które nie przeminą, to czyny ducha, Twoje myśli i tendencje, Twoja aktywność duchowa i jej kierunek. Co zmienia w Twojej relacji wobec mnie, wobec ludzi, świata, Ciebie samej? Co czynisz z moimi darami, darem życia, czasu, sytuacji codziennych? Jakie przyjmujesz? Czy przyjmujesz? Jakie czyny z nich wynikają? Oto Twój program i Twój rachunek sumienia. Duchu Święty, pokaż mi, jakie owoce przynoszę dzisiaj Jezusowi. Co uczyniłam z miłością, którą On mi daje, którą On mi daje każdego poranka, w każdej chwili życia, którą dał mi rano i przez cały dzień dawał nieustannie. Czy owocem tego dnia jest większa miłość do Niego i do drugiego człowieka?
Za sytuacje, w których królował egoizm i pycha, a nie Twoja miłość, Jezu, przepraszam. Za wszystkie zgniłe owoce egoizmu mojego, osądy, wymagania wobec innych, za fałszywy obraz drugiego człowieka, Boga i mnie samej. Przepraszam. Dziękuję za Twoją miłość, Jezu. Twoją miłość do mnie i we mnie. Przemień wszystko na dobro. Oddaję Tobie siebie. Raduję się, bo jestem Twoja, w Twoich ramionach i w Twoim sercu. Ufam Tobie, Jezu, i trwam w pokoju. Dziękuję za wszystko, co uczyniłeś dzisiaj. Dla mnie, ze mną i we mnie. Dziękuję, Maryjo, że czuwałaś nade mną przez cały ten czas. Za pouczenie, które mi wysyłasz, Duchu Święty, nieustannie do mego serca. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.